Trochę tego mam. I zanim jeszcze zaczniecie oglądać, proszę Was tylko łapeczka w górę, subskrypcja kanału i choćby serduszko dla zasięgu w komentarzu, żebym wiedziała, że mam dla kogo nagrywać. Zacznę. Druga część, nowy rok, nowa ja. I ten film będę chyba dwa dni nagrywać, bo jest już dość późno, także nie wiem, czy będzie widać kolory tych topów, które Wam zaraz pokażę. Ale to wiecie, dla mnie dwa dni, dla Was i tak jeden film, także nie ma znaczenia. Także jeżeli szukacie sportowych topów na siłownię za nieduże pieniądze, no to zapraszam Was do oglądania dalej. Trochę tego mam. Także zaczynamy. Zacznę sobie od takiego wielopaku. Jeżeli dobrze pamiętam, ten wielopak kosztował mnie około sześćdziesiąt złotych. Ceny, takie wiecie, screeny z aukcji będą Wam się pojawiać, bo nie pamiętam, nie chcę Was w błąd wprowadzać. Także pokażę Wam najpierw ten taki czteropak topów. I w tym czteropaku topów mamy oczywiście cztery topy w kolorze białym, różowym, takim ciemnym fiolecie i czarnym wypadł. Także, no czarny jak czarny, ale może pokażę Wam na tym fiolecie, bo biały będzie się mocno odbijał, znaczy na różu. Tak wyglądają te topy z czteropaka. No powiem Wam, że prezentują się fajnie. Materiał jest taki naprawdę bardzo miły, przyjemny. One są dość mocno rozciągliwe, minus, że nie są regulowane, no ale mamy różne rozmiary, też na aukcji macie tabelki, więc można sobie je dopasować pod siebie. Mają taki materiał. Z tyłu jest taka ala siateczka. Tutaj z przodu też mamy wzór, także bardzo fajnie. No i też mamy wyjmowane wkładki, także jeżeli komuś jest za dużo bądź za mało, może je wyciągnąć bądź też zmienić na inne. I tutaj wydaje mi się, że rozmiar będzie ok. Emeczka, jeśli dobrze pamiętam, to chyba były emeczki. Także mam cztery takie same topy, prezentują się fajnie. Także zaraz założymy i zobaczymy, jak to wygląda na mnie, ale myślę, że powinno być całkiem ok. I kolejna rzecz, którą Wam pokażę, będzie to taki secik. Będzie to top plus spodenki, też za naprawdę nieduże pieniądze. Mm, i materiał też bardzo przyjemny, powiem Wam szczerze. Mm, tak wyglądają te spodenki. One z tyłu mają taki ściągacz na pupie, także też powinny nam one uwydatniać pośladek. Pod też mamy taki wzór, także też bardzo fajnie. Zaraz tylko zrobię test ręki, czy one prześwitują. Będą prześwitywać. Ja już widzę, że one będą prześwitywać, więc um, dla mnie jest to rzecz dyskwalifikująca spodenki i leginsy.
Ale jeszcze zobaczymy top, może top to uratuje, a wiecie, w spodenkach będę chodzić po domu. No top też prezentuje się całkiem fajnie. Tutaj z tyłu widzicie, on już jest inny niż te pierwsze, jest bardziej wycięty. Też mamy wkładane tutaj miseczki. Z przodu mamy, no jest bardziej, mniej ma tak wzorku. Przymierzymy i zobaczymy, jak to wygląda na mnie. Ale mówię, no przez te spodenki myślę, że raczej to odeślę, no bo wiecie, zależało mi na komplecie, a nie na jednej rzeczy. No ale zobaczymy jeszcze, jak wygląda ten top. Pamiętajcie, jeżeli chcecie odsyłać ubrania z Temu, to zachowujcie opakowania, dlatego że na tych opakowaniach macie kody kreskowe. Teraz Wam pokażę. O, macie takie kody kreskowe i musicie konkretną rzecz włożyć do konkretnego opakowania, aby dostać zwrot. Bardzo ważna informacja. I następny top, który Wam pokażę. Widzę, że to jest rozmiar S, no i może on być za mały, ale no, zobaczymy, jak założymy. Tylko jest czarny, nie wiem, czy będzie widać te plecy. Bardzo ładny wzór, jeżeli chodzi o plecy. Materiał taki troszkę, ja bym powiedziała, nie jak materiał topu sportowego, bardziej jak taki może stanik do chodzenia po domu. No, nie wiem, jak Wam to opisać. No natomiast wiecie, no z daleka nie widać tego materiału. On jest taki bardziej prążkowany, też ma wymienne wkładki, jeżeli chodzi tutaj o biust. No ogólnie wygląda fajnie. Myślę, że on będzie taką bardzo fajną, basicową opcją, którą możemy sobie założyć pod t-shirt, bo na przykład te pierwsze biustonosze, te topy sportowe można założyć, wiecie, jakby bez niczego, a to będzie taka fajna opcja pod t-shirt. T-shirty takie sportowe też będą dzisiaj, także może spróbujemy sobie zestawić właśnie ten top z takim t-shirtem, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No jeżeli rozmiar będzie ok, bo tutaj mam mieszane troszkę uczucia, powiem Wam szczerze. I kolejną rzeczą, którą Wam pokażę, będzie koszulka. I one naprawdę na aukcji wyglądały w całkiem fajnie. Tylko znajdę przód, tył i ogarnę to. Ona jest taka, wiecie, poprzekładana, więc no, o, <laughs> dobra. Udało mi się. I tak, generalnie koszulka na plecach wygląda tak. To jest taki, wiecie, siatkowany, bardzo przewiewny materiał. Także nada się on i do treningu siłowego. Myślę, że latem do biegania też powinien się nadać. Taka, wiecie, lekka koszulka, a żeby się przysłonić, ale nie zasłonić. Ja bardzo lubię takie rzeczy, jeżeli chodzi o treningi. Także wiem, że to na pewno sobie zostawię, bo te koszulki też mogą być większe, one nie muszą być dopasowane, nawet by to dziwnie wyglądało, tak mi się wydaje. Także to na pewno ze mną zostanie, tym bardziej, że chyba dwadzieścia pięć złotych kosztowało. Tak mi się coś wydaje. I kolejny top sportowy, ale ten już widzę jest wykonany tak naprawdę bardzo porządnie. Materiał ma troszkę taki kąpielowy, ja bym powiedziała. Ciężko to nazwać, bo to nie jest, wiecie, jak strój kąpielowy, ale taki, wiecie, lepszy.
I też tutaj plecy mamy dość wycięty. Mamy tutaj logo tej firmy i to jest rozmiar M, także myślę, że będzie ok. Też mamy wyjmowane wkładki. Z przodu jest gładki, nie ma żadnego wzoru. No także powiem Wam, że ten mi się bardzo, ale to bardzo podoba. No mówię, no jest bardzo fajnie wykonany. Naprawdę bardzo duży plus. Myślę, że to będzie hicior, no ale zobaczymy, jeszcze założę, zobaczę, czy będzie ok, jeżeli chodzi o rozmiar, ale wydaje mi się, że będzie ok. Kolejna rzecz i kolejna koszulka. I słuchajcie, ja zamówiłam taką samą koszulkę czarną jak i białą. Także podobna zasada, z tyłu taki krzyż, bardzo lekki, przyjemny, przewiewny materiał. Także no też, no jak biała pasuje, ta pewnie też, no ale zobaczymy, założę, jak to się układa, jak to się prezentuje. Kolejny. No najwięcej będzie tu ciemnych rzeczy, powiem Wam szczerze, bo te jasne tak po praniu nieładnie wyglądają. I będzie to, słuchajcie, top tej samej firmy jak ten czarny, który mi się tak bardzo podobał, no bo widzę już tutaj po znaczku, że jest taki sam, ale tył, widzicie, ma inny. On już jest taki mniej zabudowany, bardziej wycięty. I rozmiar to jest chyba, chyba S K mi się wydaje. Tak, to jest akurat S K, bo chciałam sprawdzić, który będzie dla mnie lepszy, więc zobaczymy, ale wydaje mi się, że też będzie dobry. Ale on też jest taki bardziej wycięty, też on się bardzo fajnie nada pod jakieś koszulki, pod bluzy, także no zobaczymy, czy pod biustem będzie dobry, bo ja, ja w sumie tutaj taka wąska to nie jestem, bo plecy jednak troszkę zrobione mam, także, ale też zapowiada się bardzo fajnie, bardzo fajny materiał, wygląda na porządny. E, także mm, jestem zadowolona. No powiem Wam, że na razie jedna rzecz jest taka, wiecie, że nie za bardzo mi się podoba, czyli ten komplet. Reszta jest naprawdę całkiem okej, bardzo mi się podobają. Także myślę, że bardzo mało z tego zamówienia będę odsyłać, bo jeżeli chodzi o te leginsy, to ja zostawiłam sobie dosłownie jakby dwa zamówienia, te takie lekko szaro-niebieskie ze wzorkami, ja Wam je pokażę, i te potrójne, które były, mimo że prześwitywały, one są świetne do chodzenia po domu, bo są po prostu mięciusieńkie, także te akurat też uwielbiam. I na sam koniec mam coś fajnego. To co prawda nie jest top, to nie są leginsy, to jest taki ala, ani to dres, ani to piżama, ja nie wiem co to jest. Tutaj Wam wyskoczy zdjęcie, jak to wyglądało na modelce. Jestem bardzo ciekawa, jak to wygląda. Ja tego nie otwieram nawet jeszcze, nie wiem jak materiał. Ale będzie duży. O Boże, jakie to duże. Dobra, nieważne. Tutaj mamy, wiecie, spodnie takie ala dresowe i koszulkę. Tak wygląda koszulka. No materiał jest naprawdę bardzo przyjemny. Nie wiem, czy Wy to zobaczycie, bo no jest czarny, jest dość ciemno, taki prążkowany. No powiem Wam, że koszulka się zapowiada dobrze i rozmiarowo też powinno być ok z tego, co widzę, także to już jest plus.
I jeszcze spodnie. Na długość są ok, bo widzę, że na długość są ok, także tu mi się to bardzo już podoba. No powiem Wam, że chyba będzie ok. Mam się gorszej jakości, ja tu naprawdę bardzo mile się zaskoczyłam. Jeszcze zaraz zobaczymy, jak założę, jak to będzie wyglądać na mnie, ale powiem Wam, mam dobre przeczucia, bo powinno być git.
Powiem Wam tak, spodnie są mega milusie, bardzo wygodne, także na plus. Natomiast bluzka, tego tak nie widać, ale ona jest po prostu ciasna. Tutaj mi się troszkę nie mieści w pachach, muszę ją tak troszkę naciągać. Spodnie, nie powiem, są bardzo fajne, nawet nie po domu, także myślę, myślę, jeszcze raz myślę.
Także dziękuję, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten odcinek, że znaleźliście coś dla siebie, bo jak widzieliście bardzo, no niemalże wszystkie te topy są naprawdę świetne, za naprawdę nieduże pieniądze. Ja powiem Wam szczerze, na Black Friday, to tak jeszcze wiecie, anegdotka nie, nie, związana i niezwiązana, kupiłam leginsy od znanej polskiej firmy na G i musiałam je odesłać. Tutaj wrzucę Wam jakby zdjęcie, dlaczego leginsy za prawie dwieście złotych, a mają takie zacieki jak moje stare leginsy po którymś tam praniu, gdzie się nie wypukały z płynu. Bardzo niefajnie ze strony marki. Ja wiem, że to jest, wiecie, no jakby no, no wina fabryczna, tak? Ja wiem, że nikt tego nie zrobił celowo, natomiast leginsy za dwieście złotych prawie uważam, że powinny być każdorazowo sprawdzone przed wysyłką. Ja nie wiem, czy to by zeszło po praniu, może by zeszło, może nie, ale wiecie, co gdyby nie zeszło? Już nie mogłabym tego oddać, tylko ewentualnie, no wiecie, gwarancja, reklamacja, powiedzieliby, że ja źle prałam. Także no to mi się bardzo nie spodobało, tym bardziej, że ja wcześniej kupowałam leginsy od tej marki i były ok. No a tutaj taka niespodzianka, także nieładnie, bardzo nieładnie, taka moja dygresja w filmie. <laughs> Także dzięki, że byliście ze mną. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tych topach. Dajcie też znać, czy oglądaliście film o leginsach. Jeżeli nie, to podpinam oczywiście w opisie, powierzcie mi, też warto zobaczyć, też bardzo ciekawy film. Także do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!